Witam serdecznie na stronach ecowood Polska. Kolejnym artykułem, który mamy w sprzedaży z produkcji rodzimej, czyli z lasów państwowych, polskich lasów państwowych, to jest krawędziak. Krawędziak sto dwadzieścia milimetrów szeroki, sześćdziesiąt milimetrów gruby. Tutaj akurat na załączonym filmie możecie Państwo zobaczyć yy, krawędziak o długości pięć metrów dziesięć centymetrów. Mamy również w ofercie inne szerokości typowe, które staramy się na bieżąco mieć w sprzedaży. Zapraszamy codziennie do naszego składu centralnego, który znajduje się w Golęczewie przy ulicy Dworcowej dwa, na narożniku Obornickiej Dworcowej, niedaleko Poznania. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od godziny siódmej do siedemnastej, a w sobotę od godziny ósmej do trzynastej. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o kontakt mailowy bądź telefoniczny. Telefoniczny kontakt do nas to jest telefon sześćdziesiąt jeden sześćset siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści. Zapraszamy serdecznie.